Pierwsza wygrana w Arena Legionowo. Trenerze, podsumowanie tego spotkania i jakie plany na nowy rok, skoro już mamy nowy rok?
Chyba już druga, bo z Kobyłką wygraliśmy, ale e, no cieszymy się bardzo po, po tym meczu w Sosnowcu, który nam całkowicie nie wyszedł. E, naprawdę dzisiaj dziewczyny pokazały przede wszystkim charakter, walkę do gry i no chwała za to całemu zespołowi, bo każdy chciał i, i dzisiaj my zagraliśmy po prostu taki mecz, jak zagrał z nami Sosnowiec, czyli nie daliśmy zespołowi z Imielina dojść do głosu, postawiliśmy mocno na swoją siatkówkę, na to, co jest po naszej stronie. Mówiłem dziewczynom, że dokładnie tak może być w tym spotkaniu, tylko muszą w to uwierzyć, więc bardzo się cieszę, że ten zespół zagrał swój najlepszy mecz w tym sezonie i chciałbym, żeby to tak szło dalej w tą samą stronę.
No właśnie, bo macie wzmocnienie. Do składu doszła.
Tak. Ola Gromadowska, dokładnie tak. Ola jest z nami e, od tygodnia, może nawet nie. E, gdzieś tam powoli wprowadzamy ją do grania. E, w Sosnowcu też mieliśmy, że tak powiem, e, trochę problemy zdrowotne, więc też nie chcieliśmy jej wrzuc- wrzucać na, na, na minę od razu do pierwszej szóstki z pociągu, bo też do nas dojeżdżała tego samego dnia. Natomiast e, Zuza Wawrzyniak jeszcze też była gdzieś tam pod znakiem zapytania, e, jeśli chodzi o zdrowie, i zdecydowaliśmy się, że, że, że Ola wyjdzie. Niestety cały zespół zagrał słabo i, i tutaj nie ma co szukać pojedynczo, bo, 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 bo żadna z zawodniczek nie pokazała gry na swoim poziomie, co, co dzisiaj wręcz na odwrót zrobiły wszystko tak, jak powinno być i bardzo nam się te trzy punkty i te trzy sety należą do tabeli.
Dziękujemy, gratulujemy.
Dziękujemy bardzo.